E, dzieci. Tak, tak. Mam taką prośbę. <clears throat> Czy, znaczy, musicie iść do domu dziecka? Do domu dziecka? Nie, nie pójdę. Niestety. W ogóle tu nie będziecie spać, tylko tam. <laughs> Do domu dziecka. Pójdziemy do domu dziecka. <laughs> Musimy spać tam. W tych śmieciach. To nie są śmieci, wy durnie jedne. Auć. <laughs> Bo przestańcie, bo jeszcze was wyrzucę teraz. Dobra, wyrzucam was. Nie, nie, nie. Dobra, to już lepiej idźcie spać. Ja będę tam spał. A w ogóle telewizor się przewrócił. Mam tego dosyć. Nie będziecie oglądali telewizora. Telewizor jest zdrowy. Już mi tu spać. Nie mi. Nie! Tak! Już mi tu spać. No. Hej, a ty co tu jeszcze robisz? Ha, ha, ha. Właśnie. Dobra, to ja też idę spać. Po nocy. O. Ojej, o kurczę, to już dzień? O! Muszę ich obudzić i muszę ich wziąć do domu dziecka. Dzieci, już ten dzień. Nie, ja nie mam zamiaru iść do domu dziecka. Yy, ciebie pierwszego wezmę. A wy bądźcie grzeczni. Dobrze! I nie beczcie mi od razu. Ach, masz tu czekać. Tu jest ten dom dziecka? Czekaj, przeczytam, co tu pisze. A, to dom dziecka, masz tu czekać. A! Dzieci. A, muszę was wziąć. Już! Oj, te dzieci.
Ciekawe, kiedy w ogóle znajdę sobie chłopaka. Gdy będziesz miała dzieci, to będziesz miała chłopaka. Nie, nie będę miała, i już. Którego miałam i miałam go za najlepszego. To zerwał ze mną ten drań. Mam nadzieję, że będę miała szybko nowego chłopaka. Odsuńcie się, dzieci. Dzień dobry. Pani chciała dać dziecko? E, tak, dziecko. Znaczy dzieci. E, oni się bawili tam gdzieś. Nie ma. Zara, to ty? O, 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 nie mogę uwierzyć, że to ty tu przyszłaś. Ty, ty dranico, będę ich męczyła, wiesz? A wiesz, że ja cię nienawidzę, ich teraz nie oddam. Aha, nie oddasz, to zadzwonię po policję. Okej, masz te głupie dzieci. I nie dzwoń po policję. No to super, mam dzieci. A. Podaj mi ich. Au! Do widzenia, ty zdrajco jeden. Au, zgniotłaś mi nogę! A! Nie wierzę.